Cześć, Mariusz Gliński, BusinessWeb.
Cześć, Karol Bartkowski, Akademia SP.
Cześć, witamy Was bardzo serdecznie na naszym kolejnym podcaście wideo. A dzisiejszy temat będzie dotyczył sporej ilości naszych odbiorców, myślę, bo bardzo dużo właścicieli firm słucha nasze podcasty. My też widzimy, kto przychodzi do nas po usługi, jeżeli chodzi o HubSpota, że bardzo często jest to właściciel firmy, który ma zespół, który sprzedaje i właśnie chcielibyśmy dzisiaj trochę porozmawiać z Wami na temat tego właściciela w procesach sprzedażowych, bo tak się składa akurat, że Karol ostatnio opublikował taki artykuł i nagrał podcast na temat tego właśnie, z jakimi wyzwaniami mierzy się właściciel firmy, kierując zespołami sprzedażowymi, a ja z drugiej strony widzę to po stronie naszych klientów, którzy przychodzą, tak jak powiedziałem wcześniej, ale też ja byłem w takiej roli i nadal częściowo w niej jestem, chociaż już pewne zmiany wprowadzamy u nas w BusinessWebie, żebym z tej roli wychodził. I pomyślałem sobie, że to jest jakiś dosyć wspólny mianownik jakichś działań, które gdzieś się dzieją i rynku, i klientów, że moglibyśmy wspólnie z Karolem i bazując też na moich doświadczeniach z tego, jak przychodzą klienci do nas po systemy CRM i też w jaki sposób ja pracowałem i wykonywałem różne rzeczy i pracuję w ramach jakichś działań sprzedażowych i Karol widzi takie elementy, że nakręcimy taki cykl właśnie podcastów, trochę głębiej poza tym podcastem wchodzących w tematy wyzwań, jakie mają właściciele kierujący sprzedażą w swojej firmie lub będący z sprzedawcami w tym momencie. I tam parę elementów było bardzo interesujących, które od razu w tym artykule i tym podcaście Karola wpadły mi w oczy, że tak de facto to ja byłem w tych elementach, a może sobie z niektórych spraw nie zdawałem w ogóle sprawy, jeżeli chodzi o to, no bo pracujemy, jesteśmy sami, nie mamy tu coacha siedzącego obok, który nas coachuje z procesów sprzedażowych, jak mamy robić różne rzeczy i działania. I Karolu, no jakbyśmy trochę porozmawiali na temat tego artykułu twojego i tego podcastu, bo ty tam wymieniłeś jakby główne wyzwania, z czym się po prostu mierzy taki właściciel firmy. Co to było? Ja tam się też mogę odnieść do tego, co to było u mnie, ale po prostu z twojej perspektywy i z tego artykułu.
Tak, no powiedzmy sobie też, że artykuł to jest pewnego rodzaju efekt, przyczyna dzisiejszego naszego webinaru i w ogóle tego cyklu, ale z drugiej strony jest on efektem tego, że no bądźmy szczerzy, ale firm w Polsce, w których właściciel zarządza działem sprzedaży, jest naprawdę sporo. To jest jak gdyby znacząca ilość MŚP, bo właściciele w takich firmach są trochę uwięzieni i w takiej przestrzeni, bo nie chcę, żeby to było słowa pułapka, bo wcale nie jest to pułapka, tylko to jest taka pewna przestrzeń i wygodna, i niewygodna. I teraz jak to będę mówił, to z pewnością będziesz ty się uśmiechał, bo będzie to ciebie dotyczyło. Co to znaczy? To znaczy jest taka ta przestrzeń, w której właściciel ma na przykład 3, 4, 5 sprzedawców i to jest na tyle dużo, że firma może normalnie funkcjonować, ale jednocześnie trochę tak jakby za mało, żeby wynajmować menadżera sprzedaży, nie? Żeby kogoś mianować dyrektorem sprzedaży, kierownikiem sprzedaży, pewnie jakiś lider jest, ale ktoś tak oficjalnie jako dyrektor sprzedaży na pewno będzie trudno z wielu względów, chociażby finansowych, ale z drugiej strony nie ma tej roboty aż tyle. No i okazuje się, że ci właśnie właściciele trochę grzęzną czy zatrzymują się w tej przestrzeni i tak jak ona jest wygodna, no bo na przykład mam mniejsze koszty, mam większy wpływ, mogę więcej od razu zrobić, więcej widzę, więcej mogę, ale ma też swoje minusy, a mianowicie takie, że pewnych rzeczy niestety nie widzę. Pewne rzeczy, gdy robię, robię zgodnie z moimi przekonaniami, czyli dość emocjonalnie często związane z tym, boję się czegoś utracić, chcę coś uzyskać. Zbudowałem tą firmę, nie chcę jej stracić, wiem ile harowałem i tak dalej. I nagle pojawia się coś, co zamiast motywować handlowców, powoduje, że zaczynają działać pod zbyt dużą presją albo zaczynają działać zachowawczo. I jednym z takich elementów jest wewnętrzna konkurencja, gdzie właściciel, który sam też sprzedawał lub nadal teraz sprzedaje, staje się konkurencją dla swoich handlowców. Bo na przykład zdarza się słyszeć, że no jak to tu nie pojedziesz, albo no jak to możecie mieć problem, żeby coś zrobić? No ale przecież to ja to tyle razy sprzedawałem. Ale jednak właściciel firmy to jest zupełnie inna osoba, ma zupełnie inny status. To jest ta osoba, którą ktoś widzi w KRS-ie, to jest ta osoba, którą ktoś widzi często na stronie jako CEO albo prezes i tak dalej, i tak dalej. To jest zupełnie inna postawa i mało tego, to jest ta osoba, która ma największy wpływ na firmę, więc kiedy ona mi sprzedaje, to ja wiem, że mogę ten temat inaczej z nim poprowadzić. A handlowiec, no to jest tylko zawsze handlowiec i tak dalej, i tak dalej. Więc to jest jeden z takich elementów, nie? Pod tytułem wewnętrzna konkurencja. I to jest element, który chyba najintensywniej przeszkadza obu stronom, bo handlowcy czują właśnie tę presję, a właściciele czują ten niedosyt.
I tu się zaczynają największe zgrzyty i nie ma czegoś takiego jak obiektywizm. Nie? Jeżeli mówimy o właścicielu, który zarządza zespołem sprzedaży w własnej firmie, obiektywizm nie funkcjonuje, bo my mamy za dużą potrzebę i presję, żeby to dobrze działało. My często nie możemy sobie pozwolić na kolejne błędy, a handlowcy, no przecież czasami muszą te błędy popełniać. Czasami muszą próbować czegoś, czego jeszcze nikt wcześniej nie próbował, co może oznaczać, że to nie wyjdzie. I wtedy co? Zamiast na zasadzie, hej, no dobra stary, spoko, damy radę, przełkniemy tą pigułę, jest czasami takie, kurde, chyba drugi raz tego nie zniosę. Jedna i druga strona. I zaczyna się, no niefajnie, po prostu zaczyna się niefajnie. A przecież to nie jest wojna. To nie jest tak, że jak się pomyli dowódca, to zginie, ktoś zginie. Tylko tu jest coś takiego, że jak się pomyli dowódca, to najwyżej mniej zarobimy, ale czasami to mniej zarobimy, to znaczy, że nie mamy to gdzie pracować. Więc wiesz, tutaj podchodzimy do tego emocjonalnie i słusznie, z zaangażowaniem i słusznie, ale niestety czasami to blokuje. Brzmi jakby znajomo w tym sensie?
Tak, może też czasami tego widać, ale tak, popatrzmy na to też od takiej perspektywy, którą z tym właścicielskim konkurent, bo to powiedziałeś, że pułapka. Też w ogóle to jest taka, z rozwoju organizacji to jest naturalny proces, że my nie mamy pewnych struktur. Nie mamy dyrektorów sprzedaży, marketingu i nie mamy dyrektora finansów i nie mamy dyrektora HR-ów, które były.
Tak.
Nie na cztery główne piony, które by musiały działać w firmie. Mała firma nie ma takich możliwości, osoby dedykowane do zarządzania obszarami. No weźmy pod uwagę 10-osobową firmę. Mamy dwóch sprzedawców, 8 pracowników, którzy pracują w ramach naszych prac i działań. I gdzie tu jest miejsce na czterech zarządzających i właściciela firmy. Będzie więcej zarządzających niż właścicieli, <laughs> niż pracowników w firmie.
Tak.
Więc to jest taki wybór. Natomiast patrzmy na jedną rzecz, bo to jest fajna rzecz, którą ty zwróciłeś, na którą nie widać, nie zwracamy uwagi. To jest poziom być może w różnicach doświadczenia biznesowego i kompetencji niesprzedażowych, biznesowych sprzedawców, a właścicieli. I nikt ze sprzedawców, właścicieli nie chce działać na niekorzyść firmy, żeby demotywować pracowników i robić różne rzeczy związane z tym, że się wrąbywać w proces sprzedażowy i być najmądrzejszym, bo najmądrzejszym od sprzedaży nie będzie, bo bardzo często my mamy doświadczenia, bo wymyśliliśmy firmę, mamy doświadczenie projektowe, mamy doświadczenie z pracy w różnych działach, firmach, w różnych miejscach, ale nie urodziliśmy się sprzedawcami.
nie? Ale z drugiej strony jesteśmy biznesmenami, znamy procesy, znamy naszą organizację, znamy, co u nas działa, mamy wpływ na zasoby.
Otoczenie biznesowe.
Łatwiej podjąć decyzję i teoretycznie z takiego punktu widzenia każdy sprzedawca powinien być wyposażony w taką samą wiedzę, umiejętności i możliwość wpływu na organizację, jak właściciel, który stosuje to w procesie sprzedaży. No oczywiście to nie jest takie proste. Należy tylko zwrócić uwagę po prostu na to, że takie coś jest i trzeba tym zarządzać. Być może o tym rozmawiać czasami, jak to wygląda w tym momencie, jeżeli chodzi o to. Ty mnie na przykład uświadomiłeś, że ja to zbytnio nie pytałem o to. Ja wychodziłem z takiego poziomu, że przecież wszyscy pracujemy na to, żeby zarobić pieniądze dla firmy i te pieniądze dają wynagrodzenia wszystkim, tak? Czy to mi się uda sprzedać, czy komuś innemu się uda sprzedać, te pieniądze trafiają do firmy jednak i to służy całej firmie. Ale to, co twój artykuł trochę podniósł, to tak, miejmy większą świadomość na to, że możemy nie być super sprzedawcami w procesie, ale mamy większą wiedzę biznesową po prostu, która może powodować to, że ta konkurencja idzie od strony nie, że ja lepiej sprzedaję, tylko ja mam po prostu większą wiedzę na temat naszych produktów, usług, procesów, wdrożenia i wszystkiego, co jest robione. Bo tutaj idziemy dalej, Karol, kategorię obiektywnego spojrzenia na ten zespół, nie? Czyli po prostu tego, co on naprawdę potrafi, umie robić jakby i działać, tak? Bo zderzamy się z jednej strony z elementem takim, że nie do końca jesteśmy wyszkoleni z procesów sprzedażowych, przechodziliśmy przez jakieś szkolenia, znamy jakieś procesy, tak? Z drugiej strony mamy nasze doświadczenie biznesowe i możemy miarą naszego doświadczenia biznesowego mierzymy sprzedaż, a nie tym, jakby dyrektor sprzedaży albo menadżer sprzedaży mierzył sprzedaż.
Tak. I to jest właśnie też ten taki, można powiedzieć, kolejny element, w którym poprzez nasze przekonania właśnie albo kogoś za mocno, za szybko wypychamy tak biznesowo w świat, albo go, nie wiem, tracąc na przykład lekko zaufanie, albo sami go nie mając, nawet do siebie, zaczynamy innych trochę, wiesz, powstrzymywać, bo nie chcemy, żeby się zrazili, bo nie chcemy, żeby zrazili klientów i tak dalej, i tak dalej. Więc to jest tak w ogóle swoją drogą, to jest naprawdę kawał, ciężki taki orzech do zgryzienia i taka gorzka piguła czasem do przełknięcia, no bo coś się wydarzyło, ale nie możemy o tym za głośno mówić, coś się wydarzyło, ale nie możemy przecież na kogoś krzyczeć, a jednocześnie konsekwencje musimy ponieść my jako właściciele. Więc teraz w tym, bo takim założeniem tego podcastu, który nagrywamy obecnie, jest to, żeby zrobić wprowadzenie do samego tematu, a nie już go rozgryzać. Więc taką najważniejszą rzeczą jest to, żeby zastanowić się, jak ja dzisiaj faktycznie działam. Spostrzec, czy ja faktycznie potrzebowałbym, czy potrzebowałabym takiego wsparcia w tym zakresie, czyli w zakresie doradzania w sprzedaży, w zakresie komunikacji wewnętrznej z moimi handlowcami, komunikacji zewnętrznej z moimi klientami, których pozyskali moi handlowcy, bo to są zupełnie inni klienci, których ja pozyskałem, a inni klienci, których pozyskał dla mnie handlowiec. Tam są inne układy, tam są inne relacje, tam są inne informacje, tam są inne, może nie potrzeby, ale inne też założenia i oczekiwania niż wtedy, kiedy klienta pozyskał właściciel. Więc to jest mega interesujący temat, taki ja bym powiedział, że cholernie fascynujący temat, bo sam jestem właścicielem. Mam też osoby, które ze mną współpracują i no nie zmienia to faktu, że czasami jest to wyzwanie. Zresztą podobnie było u ciebie, tak jak wspomniałeś, i jednym z takich rozwiązań, które tutaj mocno pomogły, ale to ty powinieneś o tym mówić, może nie ja, jest to, że nasza współpraca właśnie na tym polegała, że przejąłem tę część, znaczy zespołu handlowego i pracowaliśmy i pracujemy z nimi regularnie. No i co, to raz, że to widać po zupełnie innych klientach, a dwa, no przede wszystkim ja nie jestem emocjonalnie związany z firmą twoją, acz jestem związany, ale będzie mi na pewno łatwiej kogoś poprowadzić. No nie, że łatwiej mi komuś źle doradzić, bo wcale nie, wręcz przeciwnie, tylko chodzi o ten związek emocjonalny, o tą wewnętrzną konkurencję. Ja się będę cieszył, że on dużo sprzedaje, a nie się martwił. I tak trochę kończąc ten wątek, jest też takie pojęcie nawet w psychologii i nie będę się o nim tutaj zbyt mocno rozgadywał, bo ono jest trudne. To jest teraz to, co powiem, to będzie taki duży blok betonowy tu wrzucony, ale poradzimy sobie z nim na pewno, bo nie wiem, czy słyszeliście o czymś takim, czy Mariusz słyszałeś, ale jest coś takiego jak również zazdrość nawet rodziców wobec rozwoju dzieci. Jest to badane i przebadane i psychologowie o tym sporo mówią, że są rodzice, którzy potrafią blokować rozwój własnych dzieci Żeby nie wyszło, że oni jako ludzie są mniej rozgarnięci albo mają, że byli mniej zaradni i potrafią blokować własne dzieci. Dlatego mówię, to jest ciężki temat. Nie chciałbym, żeby on w tej chwili rozkwitł i żebyśmy go tutaj, prawda, na bazie doświadczeń z rodzicami, tymi, tamtymi czy siamtymi opowiadali, ale mówię o nim dlatego, że skoro rodzic potrafi mieć wewnętrzną konkurencję, odczuwać wewnętrzną konkurencję z dzieckiem, to co dopiero właściciel z handlowcem. Jeszcze w dodatku właściciel, który sam sprzedawał na początku istnienia firmy. Nie? I jak przychodzi nagle handlowiec, który sprzedaje 3, 5 razy, na przykład 10 razy więcej niż właściciel, to nie każdy właściciel się ucieszy tak od razu. Mogą być ludzie, którzy pomyślą, ohoho, nie? Ale gwiazda. Czyli co? Ja nie umiałem sprzedawać? I tak dalej, i tak dalej. Nie? Więc to są takie, wiesz, no już można by powiedzieć relacje czysto psychologiczne. Niełatwe.
No to jest ważne, to na pewno musimy omawiać, jeżeli chodzi o to, co chcemy w tym cyklu zawierać. Jest pewien obszar związany z tym, jak my pewne rzeczy postrzegamy, co robimy, ale też są obszary operacyjne, takie obszary wiedzy specjalistycznej, umiejętności czysto, tak? Umiejętności mierzenia tego wszystkiego, nadzoru nad tym, wiedzenia, jaką technologię zastosować w sprzedaży, gdzie jest do pomocy. Tutaj po prostu mamy pewne możliwości jako właściciele. Czasami są mniejsze, czasami większe. Mamy mniejsze możliwości to, że my w ogóle możemy zainwestować w szkolenia tych sprzedawców, wziąć jakieś znane szkolenia, na przykład Sandlera, którego my braliśmy tutaj, jeżeli chodzi o wsparcie z Andrzejem, chociażby Sandlera tutaj w Polsce, i te szkolenia dawaliśmy, bo żeby poznać pewne aspekty związane z tym, żeby poznali pewne procesy sprzedawcy i się rozwijali. Chociaż ciężko czasami mi jako właścicielowi zweryfikować, czy to jest najlepsza metoda, która gdzieś wchodzi, ale to jest zawsze element rozwojowy, który gdzieś działa. Innym elementem było właśnie to, i to może chyba zwrócić uwagę na coś, co jest właśnie, czasami nam się wydaje, żeby zatrudnić kogoś do pomocy do nas, to on musi wszystkie procesy nasze poznać i co my sprzedajemy. A tutaj praktycznie ja pokorzystamy jakby współpracy przy sprzedaży BDR, tak? Gdzie przecież nic nie briefowaliśmy, nic nie zrobiliśmy w tym aspekcie, no bo my sprawdzamy, czy efektywnie działa BDR i rozwiązuje problemy, które ma BDR.
Ja nie wiem jak do końca, ja wiem, że to jest potrzebne stanowisko w firmie. Ja wiem, że to jest ważne stanowisko w firmie. Jak chcemy rozwijać sprzedaż, musimy mieć takie stanowisko w firmie. Ale po prostu jakie są wskaźniki BDR-a, jakie są parametry działania, w jaki sposób, czy to jest dobrze prowadzona, czy calling jest dobrze robiony, czy jest wystarczająca ilość.
Co on ma robić?
To ja mogę oczywiście przeczytać książkę i mieć 20 i tak dalej, ale ja nie znajdę czasu, żeby usiąść na słuchawce i posłuchać, jak jest prowadzona rozmowa, co jest tam zrobione, bo kieruję firmą. Dlatego czasami można też rozejrzeć się w okolicy i na pewno znaleźć pewne rozwiązania punktowe do nas, od razu nie wywracające wszystkiego, że ktoś kieruje całym procesem, przebuduje nam proces, ale pomaga nam w pewnych wycinkach po prostu działania, pewnych funkcjach, które robimy, na przykład w takim BDR-ze i kontroli wsparciu telefonicznym, kontakcie wychodzącym do klientów na przykład i budowie takich funkcji. Czyli możemy mieć treningi, możemy mieć szkolenia, możemy mieć właśnie takie punktowe zastosowanie w tych elementach. Ale na końcu mamy też pewne technologie, które mogą nam pomagać i my czasami zauważamy, że jesteśmy tacy bardzo pracownicocentryczni przy wdrożeniach, bo sukces wdrożenia CRM-a bardzo często jest mierzony sukcesem tego, czy ten zespół pracuje na tym CRM-ie, czy ludzie są zaangażowani, żeby to robić i cały nakład idzie bardzo mocny na to, żeby patrzeć na to, żeby pracownicy umieli korzystać z tego oprogramowania i prowadzili działania. A my często zapominamy o właścicielach. Właściciele nie mają już czasu dawać swoich wymagań do systemu, patrzenia swoją perspektywą, nie wiedzą, co jest KPI-em, OKR-em, którego mówiłeś kiedyś na jednym z naszych webinarów ostatnich w tych aspektach, jakie wyznaczyć dashboardy, co jest potrzebne do tego, żeby to wykonać, bo jako właściciele często byliśmy sprzedawcami, a nie menadżerami, którzy kierują się innymi parametrami zarządzania zespołami i działaniami, tak? Więc można powiedzieć, że w tym naszym cyklu, który chcemy uruchomić z wami, będzie kilka wektorów, które chcemy zrobić. My jako właściciele firmy mamy dużo wyzwań. Nie jesteśmy specjalistami w tej dziedzinie sprzedaży. Czasami mamy to, że patrzymy na siebie jako osoba, która ma duże doświadczenie i nieprawidłowo oceniamy, co możemy oczekiwać, nieprawidłowe oczekiwania kierujemy po prostu do działów sprzedażowych, tak? Czasami może to być psychologia, która nam nie pomaga, no każdy ma z nas inny charakter, jakieś inne podejście do tego w tym momencie. Ale chcemy też opowiedzieć Wam trochę o takich narzędziach, jak sobie dawać radę po prostu, bo można sobie dawać radę, a nawet trzeba dawać sobie radę, bo ciężko będzie nam zatrudnić, tak jak kiedyś powiedzieliśmy na początku, dedykowanego sprzedawcę. Czyli będziemy chcieli też porozmawiać trochę na temat narzędzi, które są potrzebne. I to nie są tylko CRM-y, oczywiste tematy, które my poruszamy jako HubSpot, w tym momencie, ale narzędziami są też szkolenia, trenerzy dodatkowi, zatrudnione osoby tylko do pomocy do pewnych rzeczy, do zrobienia pewnej strategii, ktoś do opracowania skryptów cold callingowych dla nas, żebyśmy wiedzieli, jak dzwonić. W tym momencie jest multum i to będziemy chcieli Wam też pokazać, bo uważamy z Karolem, że temat jest bardzo ważny, jeżeli chodzi o to, a właściciele są zostawieni często sami.
Tak.
No, pójdziemy na konferencję, posłuchamy, jak coś robić. Zwracam uwagę na taką książkę Traction. Nie ma chyba jej po polsku przetłumaczonej. Ona tam wskazała dwa elementy. Są wizjoner w organizacji i jest integrator. Tak? I my często właścicielami jesteśmy wizjonerami. Pójdziemy na super konferencję sprzedażową, zobaczymy, jakie są nowe metody i wszystkie rzeczy świata do prowadzenia sprzedaży. Wrócimy do naszej firmy i brakuje nam kogoś, kto to wdroży.
Czyli integratora.
Bo nie ma integratora organizacji. Bo nie ma kogoś, kto operacyjnie to wszystko pobuduje. Kto będzie stał nad wszystkim i będzie betonował taki proces. I my możemy oceniać naszą wizją, że tam inne firmy tak robią, tam się tak zbudowali zespoły, tam się tak sobie dają radę. Ale musimy mieć kogoś do budowy tych procesów, do tego, żeby nam to działało. I czasami nie jest to dyrektor sprzedaży, który to integruje. Są jakieś osoby operacyjne, zarządzanie operacyjne firmą albo czymś, nie? Co może być rozwiązaniem dla mniejszych firm, że nie budują wszystkich obszarów, zatrudniają wszystkie osoby kierujące danym obszarem marketingu, sprzedaży, produkcji czegoś. W mniejszej firmie być może warto, jak już gdzieś wejść, zbudować funkcję integratora, który będzie betonował tą drogę zmiany i tych elementów tutaj z tym związanych. Nie?
Tak, a jednocześnie
Dlatego
a jednocześnie
po prostu jakby wielopoziomowe rzeczy i chcemy Wam pokazać nie tylko od razu rozwiązanie ostateczne, zatrudnij dyrektora sprzedaży i miej wszystko rozwiązane, tylko my jak z Karolem, jak zwykle na naszych podcastach chcemy tak porozmawiać o tym, jak życie wygląda.
tak.
Życie wygląda, że książki kupowałem kiedyś w sprzedaży i czytałem je. Jak sprzedawać i co robić. I się okazało, że są bardzo zbliżone do procesów design thinking, które studiowałem i też się bada potrzeby. O kurczę, przy projektowaniu. Więc na pewno nie będziemy opuszczać w tych dalszych naszych odcinkach bardziej szczegółowych elementów związanych z tym, co jest pragmatyczne i możliwe do zrealizowania, znając ograniczenia, które mamy w firmach.
Tak. Tak. No jasne, to także tym optymistycznym akcentem kończmy dzisiejszą część, czyli Ty zacząłeś, to może ja dokończę. Jest potrzeba, wiemy jak pomóc, podzielimy się z wami swoimi doświadczeniami, co nie oznacza, że naprawimy wszystkim ich sny, jak to w piosence było, ale z drugiej strony chcemy tymi doświadczeniami was zainspirować. Weźcie z tego, ile uznacie, zróbcie z tym, co chcecie, a jednocześnie zapraszamy też do komentowania, lajkowania, dzielenia się i wiecie, informowania nas o tym, że gdyby któryś z tematów wymagał pogłębienia, dajcie nam znać. Gdybyście do tego, jak zrobimy ten cykl, uznali, że któregoś tematu w ogóle zabrakło, dajcie nam znać. Na zasadzie takiej, że chcemy, żeby to było dla was, a nie, że my mamy taką potrzebę z Mariuszem jak, nie wiem, ekscentryczni milionerzy, że podzielimy się z kimś, bo nie mamy co robić. Tylko z drugiej strony chodzi o to, że podzielimy się z tym, bo to przeszliśmy i przechodzimy i okazuje się, że jest wiele osób, które też z tym mają wyzwania, tylko nie mają takiej świadomości. No, na tej zasadzie albo nie wiem, nie mają czasu mieć świadomości, co nie oznacza, że sobie nie radzą, albo nie wiem i tak dalej, my jesteśmy lepsi. Nie, tylko czasami jest tak, że trzeba komuś pokazać palcem, że właśnie ma dziurę na kolanie, bo w zabieganiu nawet tego nie widać, nie? I niejednokrotnie tak się wydarzyło. A dopiero jak się dowiemy o tej dziurze na kolanie, w spodniach w sensie, oby tylko, no to zupełnie inaczej nam się żyje. Zaczynamy o tym myśleć, jak to rozwiązać. I my chcemy was tym zainspirować i dać podpowiedzi, jak tą ewentualną dziurę załatać, albo jak ten ewentualnie wasz skarbiec powiększyć.
Tak, dlatego dziękujemy Wam bardzo dzisiaj za wysłuchanie naszego podcastu wprowadzenia do dalszych odcinków roli właściciela w zarządzaniu sprzedażą w firmie i jak sobie radzić pragmatycznie z wszystkimi działaniami. Dziękujemy bardzo za to, że nas wysłuchaliście dzisiaj i do usłyszenia, do zobaczenia przy kolejnym naszym podcaście.
Do zobaczenia, hej.